Zagubienie min przeciwpancernych przez was to nie tylko kompromitacja, to poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa. Przypomnę, prasa opisała sytuację, gdzie przez blisko dwa tygodnie po Polsce kursowały miny, ponad dwieście sztuk min przeciwpancernych o tonażu dwóch ton, znajdujące się na pięciu paletach i państwo wiedzieliście o tym od lipca. Od lipca państwo wiedzieliście o tym, że taka sytuacja miała miejsce, że doszło do tak skrajnej niekompetencji. Panie ministrze, pan jest specjalistą od atakowania innych osób w sposób kłamliwy, nieprawdziwy, posługujący się no co chwilę nieprawdą. Ja mam do pana prośbę, naprawdę mam prośbę, żeby pan chociaż raz wyszedł tu na mównicę i odpowiedział konkretnie na pytania. Mamy naprawdę konkretne pytania do pana. Dlaczego opinia publiczna, opinia publiczna, mieszkańcy dowiedzieli się o tym zagubionym transporcie nie bezpośrednio w lipcu, wtedy kiedy pan organizował imprezę w Helenowie dla swoich działaczy Platformy Obywatelskiej, tylko dowiedzieli się dopiero w grudniu, w momencie wtedy, kiedy opisała to praca, prasa. To po pierwsze. Po drugie, jakie działania zostały podjęte, żeby zapewnić bezpieczeństwo i żeby nie doszło do niekontrolowanego wybuchu tych min? Gdzie była służba kontrwywiadu wojskowego? Na jakim etapie służba kontrwywiadu informowała państwa w tym zakresie, żeby nie było żadnych wątpliwości? Jeżeli są notatki, proszę o poinformowanie, czy takie notatki zostały sporządzone. Dlaczego szef Inspektoratu Wsparcia został odwołany dopiero w styczniu, czyli po pytaniach, które otrzymał minister obrony narodowej, skoro o sprawie było wiadomo już w lipcu? Państwo w lipcu wiedzieliście o tym. I kolejne pytanie, jakie konsekwencje poniesie szef S K W oraz komendant Żandarmerii Wojskowej, bo nie ma wątpliwości co do tego, że takie materiały wybuchowe powinny być pod kontrolą Służby Kontrwywiadu Wojskowego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle.
I żeby pan minister nie uciekał od tych pytań, ja panu tą karteczkę z tymi pytaniami pozostawiam.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle.
No mam jednak nieodparte wrażenie, że pan, panie pośle Śliwka razem z panem ministrem Błaszczakiem jesteście ostatnimi, którzy w ogóle tego typu pytania mogą formułować. Ja tylko przypomnę, że opinia publiczna o tym, że rakieta, która przeleciała pięćset kilometrów nad Polską, leży w lesie, dowiedziała się od kobiety, która jechała tamtędy konno. Więc dobrze by było zdać sobie z tego sprawę. Czyli rakieta sześć miesięcy w lesie. Rok dwa tysiące szesnasty. Wojskowy dron odnaleziony w Tychach. Poszukiwania trwały trzy dni. Akademia Wojsk Lądowych we Wrocławiu została zamknięta. Zaginął wojskowy pistolet. dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Taki zapalnik zgubiło polskie wojsko. Co o nim wiemy? dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok. I mógłbym oczywiście wymieniać tak długo, ale jednak chciałbym wrócić do tej sprawy konkretnej, bo oczywiście odpowiem na wszystkie te pytania z jedną jeszcze uwagą. Bo ja bardzo dokładnie prześledziłem rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty drugi i pytał pan o powiadomieniu opinii publicznej. I dlatego mówię, że pan i pana były rząd i pan minister Błaszczak jesteście ostatnimi, którzy tego typu pytanie mogą formułować. I teraz powiem panu dlaczego. Styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. To jest chyba rząd PiSu. Jeszcze, prawda? Zagubienie środków bojowych wielkokalibrowych. Dlaczego pan Błaszczak nie mówił nic o tym? Niech pan powie. Sprawa została skierowana do prokuratury. Styczeń dwudziesty trzeci rok. Dalej. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Rząd PiSu, minister Błaszczak rządzi resortem obrony narodowej. Podobna sprawa zresztą. Bocznica P K P. Mamy do czynienia z zagubieniem środków bojowych. Gdzie był wtedy minister Błaszczak? Bardzo chciałbym wiedzieć. I teraz wracając do pytań pana posła. Jednocześnie dziękuję za to pytanie, bo to jest zawsze dobra okazja, żeby opowiedzieć, jak wygląda po prostu prawda. W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku osoby odpowiedzialne za rozładunek i przyjęcie środków bojowych na ewidencję nie zameldowały o fakcie braku mienia swoim przełożonym. Wcześniej jeden z żołnierzy złożył meldunek o zrealizowaniu transportu, nie nie stwierdzając żadnych nieprawidłowości i tym samym poświadczając nieprawdę. Pomiędzy dwunastego a szesnastego lipca osoby odpowiedzialne za transport rozpoczęły poszukiwania we własnym zakresie bez powiadomienia przełożonych. Miny, o których mowa, były transportowane, pyta pan o kwestię niebezpieczeństwa, przez cały czas w stanie nieuzbrojonym, zgodnie z procedurą, to znaczy zapalniki są przewożone, co zrozumiałe, w osobnym transporcie. I najlepsze jest to, że od samego początku w każdej z tej spraw był informowany zwierzchnik Sił Zbrojnych, czyli pan prezydent Andrzej Duda. I teraz klucz w tej sprawie. Powiem panu, jak wygląda ta zasadnicza różnica też między nami w podejściu. To nadzór cywilny, jeżeli chodzi o tę sprawę opisywaną przez pana posła, wykrył nieprawidłowości, a dokładnie Centrum Operacyjne Ministra Obrony Narodowej, bo to informacja z Centrum Operacyjnego Ministra Obrony Narodowej trafiła do Inspektoratu Wsparcia. Wtedy rozpoczęto kontrolę, powołano komisję w pierwszym i w drugim R B L O G u i stwierdzono nieprawidłowości w przekazaniu i w przechowywaniu środków bojowych. Niezwłocznie o powyższym zostały powiadomione wszystkie właściwe organy, organy zarówno nadzorcze, Żandarmeria Wojskowa, jak i Służba Kontrwywiadu Wojskowego. I osobiście premier Władysław Kosiniak-Kamysz polecił wyciągnięcie surowych konsekwencji, przegląd i usprawnienie wszystkich procedur w tym zakresie, do czego zresztą doszło. Doszło też do szeregu szkoleń i do sprawdzenia wszystkich stanów magazynowych w tym zakresie.
I to jest właśnie ta zasadnicza różnica, bo cała Polska wie, jeszcze raz przypomnę tę sprawę, bo ona jest, ma fundamentalne znaczenie dla zrozumienia jej. Myślę, że pan poseł jest w stanie przyjąć te argumenty, mimo pewnych różnic w, między nami w tej sprawie. Cała Polska wie, że na pół roku rząd PiSu zgubił rakietę, która znalazła się pod Bydgoszczą. Cała Polska to wie. I powiem panu, jaka jest różnica. W przypadku, o którym pan mówi, czyli w przypadku środków bojowych, została wykryta nieprawidłowość przez nadzór cywilny, przez ministra obrony narodowej, została powiadomiona żandarmeria wojskowa, wyciągnięto konsekwencje i zmieniono procedury. A powiem panu, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o rakietę. Wie pan, jak wygląda? Wykrycie niezidentyfikowanego obiektu latającego czy powietrznego zostało dokonane przez Wojsko Polskie, znajduje się w meldunkach operacyjnych, o tym mówiłem publicznie, czyli jest wykrycie przez żołnierzy i później mamy to, co zrobił Błaszczak, czyli zrzucenie winy na wojsko, gdzie to wojsko wykryło niezidentyfikowany obiekt latający i jest on elementem meldunku, co ujawniłem publicznie. Zapraszałem zresztą ministra Błaszczaka do tego, żeby odwiedził Ministerstwo Obrony Narodowej, żeby mógł pojawić się w Ministerstwie Obrony Narodowej i zobaczyć meldunki, które sam podpisywał, bo akurat jeżeli chodzi o te kwestie, zarówno pan, pan to chyba do ściśle tajnych akurat nie ma, ale minister Błaszczak ma dostęp do ściśle tajnych dokumentów. Każdy były minister obrony w, po uzyskaniu zgody może przyjść i się z tym zapoznać. Ja pana ministra Błaszczaka oficjalnie w tej sprawie zapraszałem. I wie pan co? I to jest w ogóle wstyd, że wy dzisiaj atakujecie polskich żołnierzy, że robicie wszystko, żeby sprawy, które dotyczą bezpieczeństwa państwa, omawiać w taki sposób polityczny, podczas gdy dwie sprawy, o których wspomniałem, czyli zagubienie środków bojowych na bocznicy P K P i zagubienie środków bojowych, jeżeli chodzi o magazyn, i mówię tutaj o y, wielkokalibrowej y, amunicji, przez was nie było podane y, jako informacja publiczna. Zastanawiam się, gdzie pan wtedy był, panie pośle Śliwka. Gdzieś pan był, ale na pewno nie w Prawdzie. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, szczerze powiedziawszy, no nie zaskoczył pan, nie odpowiedział pan na żadne pytanie, a posługiwał pan się nieprawdą. No, sytuacja rakiety została wyjaśniona od lewa do prawa. Nawet pan generał Piotrowski, nawet pan generał Piotrowski poinformował, że dowiedział się o tym wtedy, kiedy to poinformowały media. W związku z powyższym, jak dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych odpowiedzialny za to zgodnie z ustawą o obronie ojczyzny, artykule artykuł jedenaście b o tym mówi wyraźnie, jest zobowiązany do poinformowania ministra obrony w tym zakresie.
A ja kolejny raz panu przypominam, że jeżeli udzielam panu głosu w tym czasie, to proszę się zmieścić. Pan dokładnie wie, jako poseł, który często występuje na tej mównicy, że można zmieścić się w czasie i powiedzieć wszystko. Więc bardzo proszę nie przedłużać czasu, dobrze?
Bo ja się bardzo cieszę, że pan poseł powołuje się na pana generała, bo z tego co pamiętam, pan generał jest w sporze prawnym z panem ministrem Błaszczakiem i mówi, że doszło do szantażu, że on był jakby podmiotem tego szantażu. Nie wiem, czy jest pan pewien, że chciałby pan argumenty akurat tego typu wykorzystywać w debacie publicznej? Uważałbym na pana miejscu bardzo, jeżeli pan daje tutaj, tutaj sprawę równości.
Panie ministrze, panie ministrze, chwileczkę.
I druga sprawa.
Panowie posłowie, debata polega na tym, że jak państwo zadawali pytania, to pan minister słuchał. Jak pan minister odpowiada, to państwo posłowie powinni słuchać. Ostrzegam drugi raz, że jeżeli będziecie przeszkadzać, będę uważała, że, przy, o, że właśnie dlatego was ostrzegam. Be, ostrzegam, że będę czytała. Bardzo proszę, panie ministrze.
Ja rozumiem, że być może kultura osobista nie jest panów najmocniejszą stroną, że bardziej gustujecie w kłamstwie, w manipulacji, w przekazywaniu fałszywych danych, w zarzucaniu innym e, mówienia nieprawdy, ale jednak wolałbym, żebyście panowie przynajmniej na chwilę stanęli w prawdzie. Myślę, że wszystkim byłoby łatwiej. Więc jeszcze raz powtórzę informację, którą przekazałem. Po pierwsze, wykrycie tej sprawy nastąpiło dzięki nadzorowi cywilnemu i myślę, że warto o tym pamiętać, warto wziąć to pod uwagę, bo informacja w tej sprawie została wysłana z Centrum Operacyjnego Ministra Obrony do Inspektoratu Wsparcia i tam nastąpiło wykrycie. Dokładnie odwrotnie niż w sprawie rakiety, gdzie sprawa była tuszowana przez ministra obrony narodowej i mówiliśmy o tym publicznie. Całe kalendarium zdarzeń w tej sprawie zostało przekazane opinii publicznej. Jeżeli jest tak, że w meldunku operacyjnym w sprawie rakiety minister, który zostawia na tym swoją parafę razem z odesłaniem ad acta wyżej wymienionego meldunku, informuje, że gdzie jest informacja, że niezidentyfikowany obiekt powietrzny przemierza Polskę na odcinku pięciuset kilometrów i w żaden sposób minister nie robi w związku z tym nic, no to wydaje mi się, że mamy dzisiaj rzeczywiście gigantyczny problem. Jeżeli chodzi o pytania, o których panowie mówili. Powiedziałem o tym, o co panowie pytali, o kwestii niebezpieczeństwa. Mówiłem o oddzieleniu i o uzbrojeniu tego ładunku. Powiedziałem, jakie sytuacje i z czym mieliśmy do czynienia wcześniej. I odpowiem jeszcze raz na te pytania, bo widocznie panowie mają nie tylko problem z kulturą osobistą, bo przerywacie regularnie wtedy, kiedy ktoś odpowiada z tej mównicy, ale macie być może też problemy ze słuchem. Na to nie jestem w stanie poradzić, ale odpowiem jeszcze raz, tak żeby to dotarło, być może głośniki po prostu przy panów pulpitach nie działają zbyt dobrze. Więc jeszcze raz powtórzę. Zostały, został dokonany pełny przegląd procedur. Procedury w tym zakresie zostały zmienione tam, gdzie to było konieczne. Została przeprowadzona cała procedura, zostały przeprowadzone szkolenia i został przeprowadzony remanent wszystkiego, jeżeli chodzi o magazyny i środki bojowe, tak żeby nie było żadnych wątpliwości. I nie mamy żadnych wątpliwości, że żaden z tych środków bojowych nie zniknął z magazynu, dlatego że dokonano po prostu całkowitego przeglądu tych miejsc. I chciałbym, żeby panowie, i to jest trzecia uwaga, ale myślę, że ona jest najważniejsza, żebyście po prostu nie kłamali w imię tego, że w sprawach, które dotyczą bezpieczeństwa państwa, powinniśmy mówić prawdę i całą prawdę. Wiem, że macie z tym problem. Na to nie wpłynę, ale mogę do was apelować. Bardzo proszę, żebyście w sprawach bezpieczeństwa państwa mówili prawdę. Dziękuję bardzo.